Siemanko.
Cześć.
Co tutaj dzisiaj się dzieje?
Media Day związane z K S W. Jak widzicie, wywiady. Może zacznę od tego od razu. Przyjechałem w garniturze, w koszuli, ze wszystkim, a nie wziąłem ze sobą butów.
I teraz byśmy sobie
Mam, pokaż, o, białe, brudne buty. Marynarka jest, <laughs> wszystko jest, ale nie mam kurwa butów.
Może pożyczysz od kogoś.
No mam nadzieję, mam nadzieję. No, miał chłopa na widelcu, uważam.
A jak tam, skąd tu przyjechałeś, możesz powiedzieć?
Z Gliwic, dokładnie ze Sosnowca. Tam brat wczoraj mój walczył na gali Babilon. Niestety przegrał, dał bardzo mocną, ciężką walkę z chłopakiem z Czerwonego Smoka. Twarda walka, bardzo duża sinusoida. Jeden jak i drugi tańczył. Tomek, mój brat, kilkukrotnie podłączył zawodnika z Czerwonego. Niestety nie dobił go jakby, nie, nie dokończył dzieła zniszczenia. Troszeczkę rollercoaster się zmienił na koniec pierwszej rundy. Został trafiony mocnym kopnięciem tutaj na przeponę na brzuch. Zjechał na dół. Sędzia tego nie przerwał. Zostało piętnaście dwadzieścia sekund. Doszła runda do końca, ale już w drugiej rundzie przejął zawodnik z Czerwonego. Przejął, co przejął?
Inicjatywę.
Inicjatywę. <laughs> No i wygrał. I wygrał przed czasem, nie?
A to ilu Kuberskich się bije?
Dwóch. Dwóch i jeden, jeszcze, jeszcze jeden z moich braci też trenuje, ale też stricte amatorsko. Raz czy dwa razy tam walczy na jakichś amatorskich zawodach w kickboxingu, ale w M M A dwóch.
Okej.
Porażka zawsze musi się przydarzyć, ponieważ bardzo fajnie ona uczy, ponieważ można wiele z niej wyciągnąć wniosków. Ja cały czas brnę i, i mówię to, co mówię, czyli moja jedna przegrana dała mi więcej jak tych kolejnych teraz dwanaście wygranych z rzędu. Czasami trzeba przegrać, czasami trzeba wygrać. Raz człowiek wygrywa, raz się uczy. Wygrana siostrą przegranej i, i tak to wygląda. Takie jest sport. Ten nie przegrywa ten, który, który nie startuje. Tutaj nie możemy wchodzić, tutaj macie setki. Właśnie trwa nagrywanie, nie wchodzić. Do not entrance.
To po hiszpańsku chyba.
To jest po hiszpańsku, kuchnia nie wiem po jakiemu to, a to jest chyba, że tam jest łazienka, więc nie wiem, o co tu chodzi. Nie no, świrujemy sobie.
Przechodzimy do tego, co trzeba odczytać. Teraz już nie mamy wideo, nagrywamy tylko dźwięk i tutaj masz taki tekst i chciałbym, żebyś go tak trochę lektorsko spróbował odczytać.
Mhm.
Spójrz na napis, tak jakbyś go chciał przeczytać od prawego barku do lewego. Zrób taki ruch głową, jakbyś go czytał. O właśnie, i spójrz na kamerę.
Wyciągniesz, to świetne.
trzy, cztery, trzy jest zawodnik, cztery jest tło.
Weź do, weź do vloga jeszcze.
A jakieś ciekawostki masz a propos Damiana?
Mam, ale powiem to po, po walce, jeżeli z nim wygram.
No nie możesz po walce, jak teraz mamy dzisiaj program, no musisz dzisiaj powiedzieć. A co z jaki? No powiedz.
Nie, nie.
No powiedz. To po, tylko nie wyjdzie to poza nasze tysiąc osób.
On nauczy mnie kopać korki.
Naprawdę?
Hmm?
A to czemu nie możemy tego powiedzieć?
To nie wiem.
Bo mogę, no co, no co za ten? To ja mogę dzisiaj, po... no a inaczej.
Bo, bo on mi kopał kiedyś nogę. Ja od tamtego czasu zacząłem łupa, a to było w dwa tysiące siedemnastym roku.
No to ja to dzisiaj powiem.
No tak, super.
Dobra? Nie, powiem, że słyszałem... No ale co to za różnica? No co, no że...
<laughs>
To jest fajna historia. Powiem, w sensie powiem, że słyszałem, że jest coś, co zawdzięczasz Damianowi Janikowskiemu.
O.
I będziesz mógł powiedzieć albo nie, dobrze?
W sumie tak, dobra, okej.
No i pięknie. Widzisz? Tak się robi kino, no mówię wam.
Jestem reżyserem kina akcji.
Nie, na razie nic.
To jest.
Co, co złego to nie ja. Zobaczcie, jak tutaj się pracuje.
Fire in the hole!
Ochota trochę się rozerwać. <laughs>
Igor, mówią o tobie.
Przecież on próbuje nie zginąć siedemdziesiąty czwarty raz dzisiaj.
Ale szczutka gruba. <laughs>
Ty grałeś kiedyś w C S?
Nie.
A w coś grałeś?
W kontrę, na Pegasusie.
Tak?
No nie, nie grałem takie rzeczy. Kiedyś grałem w Metina sto lat temu.
Pytania jeden czy drugi.
Ufo.
I do kamery, do Kamila, dobra?
Ale mogę czasami też na siebie, czy nie?
Możesz czasem. To ja się tak tu ustawię.
No ale nie, ja nie umieszkam, żeby się na ciebie nie patrzeć. To jest...
Dobrze, no ja się nie dziwię, też bym się patrzył. Mamed czy Bartos?
Mam powiedzieć tak i nie?
Nie, możesz powiedzieć Mamed czy Bartos.
Kurde, Bartos.
De Fries czy Stosic?
De Fries.
Haratyk czy Wójcik?
Oczywiście, że Marcin.
Czy dlatego, że siedzi naprzeciwko?
Nie, nie, Marcin.
Dobra, teraz taka rzecz. Musisz powiedzieć tutaj do kamery taką formułkę, ten początek możesz sobie zmienić, ale chodzi o to, żeby te clue zostało, czyli oglądajcie galę X T B K S W sto tylko w pay-per-view na K S W T V i w Canal Plus.
sto? To będzie na pewno ten problem, bo
No to zrobimy na dwa. To najpierw powiedz tak, możesz powiedzieć albo oglądajcie moją walkę, albo oglądajcie mój występ, albo oglądajcie po prostu, oglądajcie galę X T B K S W sto.
Tak.
To jest pierwsza rzecz, no.
Oglądacie galę K S W X T B sto.
X T B K S W sto, w takiej kolejności musi być i więcej musisz animuszu mieć. To jest super teraz. To jest, wiesz, szczęśliwy jesteś.
Oglądajcie galę X T B K S W sto.
Teraz, tylko w pay-per-view na K S W T V i w Canal Plus.
Tylko,
W pay-per-view, tylko w pay-per-view na K S W T V i w Canal Plus.
tylko w pay-per-view na K S W T V i w Canal Plus.
I powiedz na słowa najpierw.
Daj jeszcze raz.
Tylko w pay-per-view na K S W T V i Canal Plus.
Tylko w pay-per-view, tylko w pay-per-view na K S W T V i Canal Plus.
T V. Tak jest. I teraz to.
Eee... <laughs> Ale ja tak mam zawsze, słuchajcie, jak mam freestylować coś, to jest luz, ale e, tylko w pay-per-view na K S W T V i w Canal Plus.
Tak wygląda skarbiec. No proszę!
Jest!
Kuźwa!
Woo!
Teraz to walka już będzie prosta, jak to wygrałeś.
To teraz będzie chuj. <laughs> Powiem wam, że jak kręciliśmy kiedyś odcinek Jesteśmy dla dzieci z Fundacją Polsat i, mie-, i reżyser do mnie mówi, że coś mieliśmy tam powtarzać po długiego, to mówię, ja tego nie powtórzę, mówię, nie ma takiej w ogóle opcji, nie?
Dobra, tego nie robimy.
No i cały odcinek na freestylu poleciliśmy i wyszedł mnie zajebisty.
Co teraz było, Piotrek? Gdzie idziemy?
Chyba garniaczek trzeba ubrać i się ładnie wystroić. Buty pożyczone od Marcina Wójcika. Marcin, dziękuję bardzo.
I teraz co, foteczki jakieś?
Teraz foteczki chyba, no.
Masz większe, te metr dziewięćdziesiąt.
Nie, czemu?
A ktoś tu będzie zrobił zdjęcia? <laughs> Ja ci będę.
Nie wiem.
Ty, za telefon. <laughs>
Robimy Pakolorenta, reklamę dla nich. Musisz ładnie zapozować.
Słucham? Jeszcze raz? Teraz może lewą?
No to Widzisz, jak kamery cię już jesteś taki, wiesz, oblegany przez media.
Co jest, kurde?
Rośniesz w siłę. Teraz możecie zobaczyć, w jakiej formie jest na kilka tygodni. Dokładnie trzydzieści cztery dni przed walką w takiej formie jest Piotr Kuberski.
Zalando tak zwane. Było najpierw Było dużo pyszne.
Zalando? Ile ważysz teraz?
Słucham.
Fani czekają, ale patrz, no i dobrze, i fani, fani czekają.
Nie. Nic nie powiem.
Postraż, postraż.
Nie, nic nie mówię. Mężczyźni o wadze i pieniądzach nie mówią. Dziękuję.
Nie znałem tego. <laughs> Nie znałem tego, nie? Nie pospieram się, potem dostaję od Mameda, więc muszę uciekać z zrażenia Mameda, nie? Bo jak stoję nawet dziesięć metrów dalej...
Mamed ma... ma...
Gdzie pojechałeś?
Yy, do teścia, którego serdecznie pozdrawiam. Dał mi buty. I najlepsze to, że pasują. Pomimo tego, że ma trochę mniejszą nogę ode mnie, to pasują.
Afera butowa tu.
No, dzisiaj tak. Dzisiaj to są moje drugie buty od kogoś. A będzie pasować, nie?
Nie no, klasa.
Będzie pasować.
Z Damianem się widziałeś? Nie, nie widziałeś się.
E, pionę sobie zbiliśmy, tu siedział.
Tak?
Mhm. Ja od razu pierwsze co, mówię, nie stawaj, nie, muszę, muszę zobaczyć, obmierzyć, jak, jak wyglądasz, ile ważysz.
A. Cyklorama to się nazywa.
Cyklorama? A, bo to w sumie tak, możesz...
Ty możesz yy, dać, że ten, jesteś w jakimś studiu telewizyjnym prezenterem.
A będę pogodynką.
Pada deszcz?
Jak się mówi, duża głowa, nie?
Bo ja mam dużą głowę.
Mały mózg. <laughs> Ciężko znokautować później. Ja mówię o sobie akurat, nie o tobie. Chłopaki w straży mi mówią, kurde, jaką ty masz tą czapkę? A ja sześćdziesiąt w berecie, nie?
No to jak, jak kask zakładam na gokartę, to mam trzy razy albo cztery razy X L. O, wielki mam problem.
Ja to w ogóle myślałem, żeby zasiąść, usiąść od razu na, na, na pośladki i przyczołgać się do niego, żeby mnie nie kopnął i bawić się w nim, z nim w grappling.
Może, może nie tak głośno z tymi planami, bo Piotrek tutaj jest.
Ostatnie słowo?
Ostatnie słowo.
Ostatnie słowo.
Będzie zadyma?
No zaraz jadę zaraz z Piotrkiem, a że mamy blisko do siebie, ty.
Nie, poczekaj, a...
No. Ty, a jeszcze marynarki lepiej ściągnąłem.
Jest z nami również numer dwa rankingu kategorii średniej organizacji K S W, zatem Piotr Kuberski. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Skoro
Sala i ja jak najbardziej.
Na razie mam walkę z Andrzejem i myślę o walce z Andrzejem. Zobaczymy po tej walce, nie
W tej chwili ma godzina zawsze zbyt dużo ma i
Wiesz, dwa i pół roku temu to ja bym przyjmował jakieś.
Co?
Jak tam się podobało?
Dobrze, fajnie. Ja lubię takie rzeczy. Początkowo była mała spina, taka mała, mała, ale było ogólnie spoko.
Ja układamy.
Oczywiście Artur mnie zabił, kurczę, pytaniem związanym z moją ostatnią walką. Bo siedzi to we mnie mega cały czas, nie? A, no ale ogólnie bardzo fajnie.
Piotrek mi prawie płakał na wizji, człowieku, ja już szukam tych chusteczek, mówię, nie mam.
No co, no tak mam.
Piotrek, ja mówię tak, Piotrek, masz, marynarkę, kurwa, chuj tam, bierz marynarkę.
No tak mam, no co? Tak mam. Czyli nie wzruszyłem się.
A nie mam tej, a tak to noszę tą taką, wiesz, tu.
Czyli jak tam było? Podsumowując?
Mm, bardzo fajnie. Lubię takie inicjatywy, inicjatywy, które promują też moją osobę i też e, możemy promować galę K S W sto. Mnóstwo fajnych emocji, bardzo fajna y, wymiana zdań z Damianem. Pełen szacunek od początku do końca, myślę, tak zostanie. Życzyliśmy sobie na końcu wszystkiego dobrego, pełno zdrówka, z respektem, tak jak powinno to być, czyli na sportowo. Teraz jadę do domu, mamy godzinę dwudziestą pierwszą za chwileczkę. Jadę oddać buty teściowi, pięć minut stąd mam spoko. Jadę do domu, no i jutro godzina jedenasta rano, kiedyś może obejrzycie, jak trenuję motorycznie, może nie przed samą galą, ale jadę jutro rano, już mam trening o godzinie jedenastej, więc szybki powrót do domu. Dajcie znać, jak wam się podobało w komentarzu nasz live K S W i wszystkiego dobrego i dobrej nocy.